<laughs>
Nie, nie ta ręka.
Za szybko.
Nie ta ręka, ale dobrze było, jeszcze raz. Nie w tą stronę.
No, kurde.
Tu, z tej znowu.
Zostałeś trochę.
No, powinienem się cofnąć. Poobijamy ścianę. Tak, mamy.
Nie, już, już. Ja wciskam i ty. Najpierw jeszcze nie chyba. Znaczy możesz. Złapiesz.
Aha, nie, no dobra, dobra.
Dobra, to tak.
Aha, mieliśmy od razu robić?
Nie.
Nie, może to zróbmy od razu, wiesz?
Stop. Weź tak. Żebym ja miał tu ręce nisko bardziej, nie? O. No, czekaj.
Nic, czekam.
I tu. No, dobra.
Do ostatniej chwili.
Bardziej tu może? Pod żebra. Tu mi się wbijesz. I, i tyle wystarczy.
Dobra.
Jeszcze raz.